Cześć, witajcie w tym filmie. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam moją pracę na konkurs Cole Bricks. No więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Nie przedłużając, zaczynajmy, ale jeszcze zostawcie koniecznie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało, i subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. Nie namawiam, ale bardzo zachęcam. No dobrze, no to zaczynajmy. Jak już mówiłem, bądź nie, to jest statek z Lego. Pewnie to wi-, wi-, widzicie po miniaturce, ale na miniaturce nie ma napisane te, tego, że jest to statek pasażerski z Lego. No dobra. No, mm, więc mam nadzieję, że się spodoba. Zacznijmy. Jak widzicie, przód całkiem fajnie się prezentuje. Tutaj steruje ludzik. Ym, jest znak portu, z którego wypłynął. No dobrze, idziemy dalej. No i pewnie po-, pomyślicie, ale Janek, ty się nie postarałeś w ogóle. Słuchajcie, ja się bardzo na to postarałem. Słuchajcie, bardzo, bardzo dbałem o detale i tak dalej. Może nie jest kolorystycznie idealnie dopasowany, ale jest jak najbardziej, więc no tu mi chodziło też o bawia-, bawialność tego statku i tak dalej. No i jak widzicie, mamy tutaj ptaszka. Słodki ptaszek, który, o ile, no oczywiście wiem, że występował w nowym magazynie. Ja go stąd nie mam, ja mam go z figurek kolekcjonerskich, z Disneya, yy, z tej pani Aladdin, no nie wiem, jak ją nazwać. W każdym razie, no widzieliście w taj, na, na odcinku z, taj, z tajemniczej paczki Lego. No więc tutaj jest ten element po to, aby zahaczyć kotwicę. Na razie, na razie odsłonimy ptaszka z kadru. Yy, no więc teraz, jak widzicie, zrobię, odchylę kotwicę. Tak ona się prezentuje. Nie miałem niestety tego odlewu, więc sobie jakoś poradziłem. Tak ona wygląda. No, jest mała, jeśli chodzi o statek w porównaniu do statku, ale i tak jakiś cie-, jakiś ciężar na niej jest. No więc mm, jest taki łańcuszek tutaj do niej przyczy-, przyczepiony i kotwica leży, leży. Więc to najważniejsze. Ja ją tutaj oczywiście zawinę. O. Ok. Więc ym, przód mamy omówiony. No, z boku wygląda pra-, no, z boku jest normalnie. Ym, tu mamy, jak widzicie, beczułkę, beczkę. Można do niej coś wsadzić, nic na razie tam nie ma, no ale trudno. No ale to jest statek pasażerski, jak mówię. Ale jest też ekipa nu-, nurków, jak widzicie. Oj. Ym, jest jeden nurek i jest pani surferka. O, z tej nowej serii kolekcjonerskiej, dwudziestej pierwszej, minifigure, minifigures, minifigurek. Jest pani, to jest pani pasażer. Widzicie, jak widzicie, z jakichś jest wyścigów. Yy, przyszła prosto. Może wygrała rejs, nie wiem.
Yy, yy, jest nawet jeden nurek z Lego City. Z tej gazetki z Lego City. Tak wam go pokażę, bo trochę się w kadrze nie mieści. No, z latarką, butla. Jest wszystko na wyposażeniu. Oj, przepraszam. Ym, mamy także ym, bankomat, żeby nie było. Oj, przepraszam. Że trochę ręka mi wyszła w kadr. Jest bankomat prosto zbudowany, całkiem prosto. No i w bankomacie nie ma kasy. Bo nikt nie wypłacił. Słuchajcie, oczywiście, że możemy tam włożyć, bo chciałem wam to pokazać, że można włożyć tą ka- kasę. Mm, jak najbardziej. O, ja włożę tutaj dwie stówki. No i można oczywiście ją wypłacić, bo to jest taka skrzyneczka, która ma dziurkę, w której można wypłacać te, te pieniążki. Zobaczcie, można wkładać. O, no i można tak samo wypłacać, chociaż to już trochę trudniejsze. Na przykład drugą stroną można to robić. Dobra, zbyt dużo palców widzicie. Przepraszam Was bardzo za to. No ale ja teraz to przyczepię gdzieś. O, niech będzie tu. Pewnie trochę zmieniło położenie mój bankomat. Okej, idziemy dalej. No i jak widzicie, ta skrzynka, pewnie myślicie, że to statek pasażerski. Po co to jest jakaś skrzynka towarowa? To nie jest, bar- to jest bardziej skrzynka na przedmioty różne. Jak mówiłem, że są, nur są nurkowie, no to jest też dla nich sprzęt. A no zaraz zobaczycie. Oj, oj, oj. Och, dobra. Jakoś wyciągnąłem, ściągnąłem pokrywkę. No więc macie tutaj, jak zobaczymy, co tutaj jest. Wiosło białe, deska i druga zielona deska. Wszystko można sobie tutaj prosto i wygodnie włożyć. O, no, jak widzicie, przedmioty mają powietrze. To też zadbałem. No, one nie muszą oddychać, no ale okej. Też liczy się pomysłowość. Podstawmy, pod, tutaj ją postawimy. No dobra. No i trochę zmniejszę. Mamy, tutaj zaraz Wam powiem, co to jest, ale jak widzicie to, znaczy nie widzicie, no ja Wam to powiem. Tutaj jest pokój V I P dla takich V I P-owskich, dla takich naprawdę V I P-owskich ludzi, którzy na, na przykład sławni, na przykład ta pani jest bardzo sławna, wygrała właśnie wyścig i zajęła ten pokój V I P. Jest on przytulny, łóżeczko, wszystko jest. Zaraz Wam też pokażę. No i mamy też tutaj, a w tym pokoju V I P nawet ta pani się udomowiła już. Teraz wyszła na świeże powietrze. No więc jak zdejmiemy tę skrzynię, to tam już są takie mniejsze pokoiki, bardziej takie, no nie na przetrwanie, ale o wiele, wiele tańsze. Bo te Zdejmujemy sobie pokrywkę, tak powolutku, powolutku. Ojej, jak trzeba czasami uważać, żeby nam figurka nie spadła. No i w środku mamy, w środku mamy, jak widzicie, też figurki na takich materacach. Jest chłopczyk. Mamy drugiego chłopczyka. O, poprawię mu fryzurkę. Jest drugi chłopczyk. Jest też pan w okularach. O, ostro żeby złapał. Też mi ostro nie chce złapać. O, jest. Mamy też flagę. Pewnie są też kibice tej pani od wyścigów tutaj, która stoi. Więc ym, jest flaga. No i jest też piesek na smyczy. No i to jest Maciek tego, znaczy nie Maciek, piesek tego pana. O. Jest. Jak widzicie, fajnie się prezentuje. Mały łańcuszek, więc idealnie nadaje się na smyczkę. To mamy kolorowe materace. Specjalnie użyłem, mogłem szukać innego koloru, ale chciałem, żeby materace były kolorowe i zwracały dużą uwagę. Więc trzeba to włożyć teraz. Yy, Okej, wkładamy. No i to się całkiem przyjemnie robi. Wkłada te, te wszystkie... A nie, to nie była tabeleczka. Pewnie trochę to inaczej ustawiam. Yy, ale nie wszystko yy, pamiętam. Jak widzicie, jak, yy, no, więc yy, lecimy dalej. No i pewnie zauważyliście, że miałem jakiś napis na ręce, ale to te, takie mm, różne rzeczy. Yy, takie napisy czasami sobie piszę po rękach, no bo czemu by nie. Yy, yy, no dobrze, więc mamy tutaj jeszcze... Yy, jak, jak mówiłem, że <laughs> piszę sobie po rękach, to tak trochę dla przyjemności. Tak naprawdę to sobie yy, żartowałem, tylko sobie to robię. Po prostu tak mi się dzisiaj pomalowało, rysowałem mazakami i co. No i mi się pomalowało, no i co, co miałem zrobić, no. Jeszcze tego nie zmyłem. Tego, tego co mi się przypadkowo nabazgrało na rękach. Oj, pani spadła. Yy, no więc mam nadzieję, że mi wybaczycie to, ale raczej wam to nie przeszkadza. Yy, więc idziemy dalej. No i w ty, ten pokój V I P jest całkiem V I P-owski, no bo zobaczcie. Jest już udomowi, udomowiła się ta pani. Trzeba to zdjąć. No, to też można sobie zdejmować. O.
Yy, no więc... Oj, przepraszam. Figurka mi spadła. No i ten pokój vipowski jest vipowski. Oj, oj, oj. Trzeba uważać, bo trochę mi się ześlizgnęły różne rzeczy. Jak widzicie, mamy tak. Mamy lampkę do spania. Mamy Nagrodę Nobla, którą ta pani dostała. Czy nie, Nobla, pomyliłam się, Oscara. Tutaj. No widzicie pewnie, obok tej lampki. Jest stoliczek, krzesełko, papuszka tej pani. Jest druga podstawka na papuszkę, jeśli by miała drugą. No i mamy łóżeczko. No może nie jest tak bardzo vipowskie, ale przynajmniej jest luksusowe niż materace. Mm, no i teraz ja muszę to wszystko włożyć. Dajcie mi chwileczkę. Mm. Nie wierzycie mi, że, się, że mi się popisało na rękach? Mm. No, popisało mi się, no. Rysowałem. I popisało mi się, no. Ym. Nie musicie uwierzyć, no ale przepraszam was za to bardzo. Mm. No dobra, no więc ym, to by było na tyle z tego mocka. Chociaż nie, wiecie co? Ym, przypomniało mi się, że mam alternatywny model, który wam pokażę za chwilkę. Jeżeli jest bank, to jest też hajsiwo. Nie, pomyliło mi się. <laughs> Jeśli jest bank, to są też złodzieje. No hajsiwo też, no ale są też złodzieje. No i więc właśnie się obrabowali. No i ja to zrobię ostrożnie, bo, bo mm, kilka rzeczy może się mm, spaść. No więc omówimy sobie to szczegółowo. No jak widzicie, tam już się coś dzieje. Jeden złodziej jedzie w takiej motorówce fioletowej, nie rozpoznałem go. Jest silnik, jest dynamit, no i jest sam złodziej, który tym kieruje. Czerwona kierownica, jak najbardziej. Jest też jeden motor, który jedzie do złodzieja. Jakbyście pytali, skąd, skąd się wziął, skąd się wziął ten motor, przecież jest przecież to statek. Tam gdzieś w górze jest, wiecie, tam jest gdzieś w górze hmm, helikopter, który go przywiózł. Wiem, to jest trochę dziwne, no ale to prawda. Więc, mm, mm, ojej, mówiłem, że mi coś spadnie, bo niestety nie wiedziałem, jak przyczepić motor złodziei w study. Ym, o, no, właśnie o tym mówiłem.
Pewnie i tak wam się nie podoba ta praca, no ale przepraszam was, że tyle niestety jest pomyłek. Yy, no dobra, więc jeszcze jeden, jest jeszcze tutaj złodziej, który się przypiął. No i te kraty nie są bez powodu, bo właśnie chodzi tutaj, mówiłem, że stawiam na bawialność, chociaż nie wiem, czy to mówiłem. W każdym razie stawiam tutaj na bawialność. Znaczy na wygląd też się starałem, ale bardziej na bawialność. No, więc jest taki złodziej, który ma łom, no i jest taki hak, który może się właśnie na to zaczepić. Taki niby nunchako, ale jednak nie. No nie no, nunchako to raczej nie, no ale... A ile razy to może spaść? Dobra. Mamy też na motorze złodzieja, który właśnie ukrada tutaj bankomat. O kiepskiego los, jak widzicie, mamy tu jeszcze dwóch innych złodziei. Tak, yy, mamy dwóch innych złodziei. No i mamy jeszcze ten mniejszy helikopter. Znaczy właśnie to jest ten helikopter, który przywiózł tych złodziei. On nie jest mniejszy, no czy wiadomo, w remizie jest jeszcze jest, jest, są większe, ale to jest mniejszy. Z gazetki Lego City. Myślę, że no nie wiem, czy udźwignie taki duży ten, ale przecież w Lego ogranicza nas tylko wyobraźnia. To powiedział, że to ma być też realistyczne. No. O. Siadaj, złodziej. Siadaj, policjancie. Jak widzicie, no jest tu kilka rzeczy, które trzeba poprawić. No ale mam nadzieję, że jakoś... No jakoś, jakoś mi to wybaczycie. Jakoś... Jakoś... Cole Bricks mi to wybaczy chyba. Nie wiem. No dobra. No więc to by było na tyle z tego moca. Chociaż jeszcze wam pokażę ty z drugiej strony. Wiecie co, nie poprawiam już tego. Już mnie wkurzył ten motor. I ten drugi też. O, tak to wygląda z drugiej strony. No, więc mam nadzieję, że moc, mocek się podobał. Żebyście z, z, złapkowali i zasubskrybowali mój kanał, też mówiłem. No. Więc bardzo cię przepraszam, Ko, Ko, Cole Bricks, że tak kilka rzeczy, no, spada, tak tego, no ale czasami w niektórych mocach tego się uniknąć nie da. Więc mam nadzieję, że mi pracę zaliczysz. Mam nadzieję, że przynajmniej na trzecim miejscu będę. Bardzo się starałem, jeśli chodzi o tego mocka. Przepraszam, ale mam nadzieję, że Ci się spodoba i że Wam się spodoba. No to jeszcze raz zobaczcie. Fajny mocek, fajny, moim zdaniem. To trzymajcie się. Cześć!